Hej, cześć, z tej strony Renz.o.o, a to już trzeci odcinek z Hobbita. Po długich perypetiach dzisiaj, wczoraj, długo... W końcu jest, dobra? Nie pytajcie, dlaczego był tutaj lag, po prostu był. Okej. Czego tu zacząć, bo mam kilka informacji. Po pierwsze, może nie było odcinka z Tomb Raidera w czwartek. W czwartek? Tak, w czwartek. A to dlatego, że sobie uszkodziłem porządnie nogę i straciłem wszelkie chęci do nagrywania. No już wszystko jest w porządku. I nie było w tą sobotę odcinka ze Skyrima. A to wszystko z powodu tego, że program do nagrywania się nie odpalił. A ja byłem głupi i nie zrobiłem sobie żadnego takiego większego save'a, tylko robiłem szybkie jak zawsze. Więc straciłem cały progres z tego swojego nagrywania. I wiecie co? Zrobię cięcie. Teraz. No już jestem z powrotem. Jak się możecie domyślać, tak. Sprawdzałem, czy się nagrywa teraz. I powiem wam, nagrywa się. To możemy iść w zamyśle dalej. Będzie fajnie. I w sumie wracając trochę do tej sprawy ze Skyrimem, to jest tak, że no, przepadło mi takie pół godziny nagrania, ostatnia misja tych wątku towarzyszy, więc no cóż, tego już nie cofnę, po prostu pójdziemy dalej. I ostatnia sprawa, ktoś może się zastanawiać, dlaczego ja dalej nagrywam Hobbita. Bo łatwo zauważyć, że na moim kanale Hobbit cieszy się bardzo słabą popularnością. Prawie nikt tego nie ogląda. A sprawa, dlaczego to oglądam, jest dość prosta.
After a long journey through the Shire and beyond, Bilbo and Gandalf the Grey caught up to the company of dwarves.
Powiem potem.
Their adventure was about to begin.
Wait! Wait! I signed it.
Welcome, Master Baggins, to the company of Thorin Oakenshield.
Help yourself. No, wait, wait, stop!
Dobra. Tu jest postać z wielką pałką, laską. Dobra. Wracając. Dlaczego dalej to nagrywam? Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, wyjaśnię. Jeżeli ktoś w ogóle w to wejdzie się dowiedzieć. Sprawa jest dość prosta. Kanał YouTube'owy nie powstaje dla nikogo z was. Wiem, że to źle brzmi, ale taka jest już prawda. Cały zamysł, cała idea, wszystko, co się na tym kanale dzieje, jest stworzone dla mnie w sumie. Nie tak, że mam w ogóle w was wywalony i tak dalej, tylko po prostu on ma głównie służyć zabawie mi. Żeby po prostu się trochę pobawił, pograł w gry. Miał nadzieję, że komuś się ze mną będzie podobać, więc jeżeli ja mam ochotę grać w LEGO Hobbita jako serię kanałową, to znaczy, że będę go nagrywać, nieważne czy ktoś będzie to oglądać, czy nie. Nie jestem dużym twórcą, jestem praktycznie nikim na całym YouTubie, więc nie mam powodu się martwić w ogóle o to, czy ktoś sobie pomyśli o mnie źle, bo nie biorę... No, tutaj jest o kosturach. Dobra, tutaj kolejny kostur. Dobra, nieważne. Nie muszę się jakoś mocno przejmować tym, że ktoś powie, a tu źle robisz, bo nagrywasz serię, której nikt nie ogląda, powinieneś sobie nagrywać coś innego, że ktoś to oglądał. No nie, to tak w moim przypadku nie zadziała. Będę nagrywać LEGO Hobbita, bo lubię tę grę i chcę w nią sobie pograć i się podzielić z kimś to czymś, czym się pasjonuję, co lubię, więc jeżeli ktoś przyszedł tutaj tylko się dowiedzieć, dlaczego dalej to nagrywam mimo takich małych wyświetleń i tak dalej, no to proszę bardzo, macie swoją odpowiedź. Wiedzcie, że dopóki tej gry nie skończę na 100%, będzie pojawiać się na moim kanale, nawet jeżeli miałaby robić zero wyświetleń. Będzie mi oczywiście trochę przykro z tego powodu, bo nie będę kryć, że lubię siedzieć z swoimi pasjami, ale byłem na to przygotowany w momencie, kiedy po raz pierwszy odpaliłem nagrywanie tej gry. Więc już chyba rozumiecie cały mój proces myślowy, dlaczego dalej to jest nagrywane. Widzicie, coraz więcej tych ludków zgarniamy z długimi patykami, żeby wspinać się coraz wyżej. Więc się wspinajmy. Dobra, Bilbo nie jest ani elfem, ani nie umie rozwalać. Bilbo, jesteś useless, co ty masz w ogóle? Laskę. Zapomniałem, że tutaj nie otwiera się ekwipunku pod B, tylko pod Y. Bo w LEGO Władcy Pierścieni otwiera się pod P. Ekwipunek i pod Y menu postaci po prostu. Władca Pierścieni. Szkoda, że nie mogę tego nagrać. Znaczy, pewnie będę mógł, ale nie tak szybko, jakbym chciał. Bo mam to na Xboxie.
What was that?
Orcs. There'll be dozens of them out there.
You think that's funny? You think a night raid by orcs is a joke?
I didn't mean anything by it. You know nothing of the world.
Don't mind him, laddie. Thorin has more cause than most to hate orcs. After the dragon took the Lonely Mountain, King Thror tried to reclaim the ancient dwarf kingdom of Moria. But our enemy had got there first. Moria had been taken by legions of orcs, led by the most vile of all their race.
Jak mam być szczery, ta misja tak bardzo, jak nawiązywałem do tego Władcy Pierścieni, to ta misja tak bardzo mi o Władcy Pierścieni przypomina. W sensie prolog Władcy Pierścieni właśnie zaczynał się w klimacie tego, że wokół biegały armie i się jak fabularnie się mierzyły armia elfów i ludzi kontra armia orków z Mordoru i samego Saurona. I to po prostu tak bardzo ma tego vibe, że ta misja dla mnie to jest praktycznie ta sama. Naprawdę Lego Władca Pierścieni to jest jedna z... Poczekajcie, zapiszę sobie. Jedna z niewielu gier, którą ukończyłem już na 100% nie raz. Nie chce mi się teraz robić zdjęcie i wam wklejać do odcinka ile razy, bo to już są 3 oficjalne. Takie zapisane, bo mam 3 zapisy akurat ukończone na 100% na konsoli po prostu.
The giant Gundabad Orc had sworn to wipe out the line of Durin.
Oprócz tego jeszcze wcześniej po raz pierwszy tą grę przechodziłem na 100% z moim bratem na jego koncie, bo podstawowo kiedyś grywałem w gry Lego z bratem, przez co u niego rzecz przechodziliśmy, bo oczywiście był starszy, to chciał, żebyśmy u niego przechodzili, no cóż. I kilka zapisów też od kiedy po raz pierwszy w to zagrałem, już przeszedłem na 100%, ale usuwałem, bo szukałem miejsca na inne gry, bo jednak Xbox 360 nie ma aż tyle miejsca, więc szukałem, więc też usunąłem, więc tak jawnie mogłem już 5 albo 6 razy przejść tę grę na 100%. I dalej ją lubię, żeby nie było. Lubię tego przeciwnika. Znaczy nie lubię, ale lubię. Trzeba się tutaj połączyć w dwójkę i nawalać go atakami tymi wspólnymi. Aż mu się nie pokaże <laughs> gadki. Boże drogi. Gry Lego zawsze tak samo humorystycznie. Dobra? Teraz się znowu łączymy. Wracaj tutaj. Za rączkę. Nie zgub kolegi. I trzeba otworzyć.
Dobra, teraz łatwiej puścić. Szczególnie, że potrzebujemy rozwalać tarczę, to zawsze była specyficzna minigierka w tych grach. No i oczywiście przyda się nam... O, umarłem. To nie jest żadna nowość. Nie wiem, czy ty możesz mu zbić tarczę. Nie, nie możesz. Kiepsko, kiepsko, nie powiem. Przemyśl swoje zachowanie później. O, tutaj jest jakiś przedmiot ukryty w ogóle. Tylko nie mam nikogo, kto potrafi rozwalać złote przedmioty. Jak nawet dobrze pójdzie, to ten level uda nam się przejść z maksymalną ilością monet. Ale się tak bardzo nie starałem. Widzieliście, że pomijałem dużo rzeczy. Dobra, bo tutaj do mnie strzelają, jak zwykle. Gdzie nie pójdę, to do mnie strzelają, nie fair. I tutaj są zieloni. O, to ja zginąłem, nie oni. To jakaś nowość. Ten Dori ma bardzo dobry atak tym kiścieniem, bo jak widzieliście, ściągnął tarczę, hełm, znaczy zbroję, hełm i od razu zabił praktycznie za jednym zamachem. Dobra. Teraz robimy combo. Gacie się już pokazały. No i teraz dobijamy. Hop, ściup. Ej, chwila, Dori ma też normalny miecz? Co się dzieje? Incepcja się psuje. Przerwy w Matrixie. Help. Dobra. Dobra, zbijaj tę tarczę, a nie marudzisz. No. Wiecie, co mi się podoba? Że póki gram w LEGO Hobbita, przejście tych głównych misji fabularnych, nie muszę się zbytnio przejmować tym, żeby odpalać sobie ten, jak to się nazywa? Minutnik, żeby wiedzieć, ile czasu minęło, bo po prostu przejdę jedną misję i kończę odcinek. Chociaż ta misja trwa 15 minut, to trochę, no trochę kiepsko, nie powiem. Chciałem na coś więcej. Nawet mnie zamordowali znowu. Nie wiem, jakim cudem. Pewnie ostrzał Straciłem umiejętność mowy, widzicie? Altereryjny. Dobra, udało się, wypowiedziałem to słowo.
Defeat and death were upon us.
Ja sobie powinienem zacząć krzyczeć, ale nie mogę.
Thorin stood alone, wielding nothing but an oaken branch as a shield.
Azog, powinienem zacząć rzeźbić w drewnie. Widzisz, jaką ładną tarczę wyrzeźbiłeś? W całej postaci Thorina najbardziej lubię jego dębową tarczę. Mistrz włamań! Tak, to jest to, czego potrzebowaliśmy w naszym życiu. O, tutaj są przedmioty z czarnego Morgulu. Tutaj mogą tylko przyjść postacie, które mogą rozwalać taki rodzaj przedmiotów. No, quick time eventy, moje ulubione. Czemu? Bo mam zwinne paluszki. Gram w gry komputerowe. Nie ma się co dziwić. Ej, byłem w powietrzu. Oszukista, oszukista. Nie wiem, czy tutaj nie powinno być jakiegoś ryku, ale się chyba coś nie zaczytało. Dobra, zacznijmy od tego. Bo tutaj mamy mini zestaw. Dziękuję. Teraz trzeba sobie tutaj torować drogę. Dobra. O, to tak się pozbywało tego. No i bierzemy Thorina. No i idziemy tutaj się naparzać. Czemu by nie? Pyk, pyk, patrzcie to. Nie na darmo zwą mnie Thorin dębowa tarcza. Albo na darmo? O, to się rozwalało. Też. Dlatego nie rozwalę, bo tutaj potrzebuję jakiegoś łucznika. Cholipka. Aha, idiota, idiota. Sam się pokonał, sam się pokonał. Ej, czemu tego nie mogę? O, dobra, mogę to rozwalić. Tak, chciałem to rozwalić dla samej satysfakcji rozwalenia. No co? Jeszcze niszczycielską maszyną. Mam satysfakcję z rozwalania przedmiotów. Albo zwrot pieniędzy? Dosłownie. Bo jak coś rozwala, a nie będzie satysfakcjonujące, to dostaję <laughs> pieniądze. Gry Lego bawią i uczą. O, widzicie? Teraz dokończę go Dori. Zapamiętam jego imię do końca tej serii. Może. I tak znowu pewnie na tydzień i zapomnę. Bo jak mam zapamiętywać wszystkich 13 krasnoludów, to łacie panie. Znam kilku.
O, łapka. Legenda głosi, że Azog do dzisiaj goni swoją rękę.
Azog had been defeated. And I thought to myself, there is one I could call king.
And the Pale Orc, what happened to him? He died of his wounds long ago.
<laughs> Przepraszam. Biedny nie miał zasięgu, nie dał rady poinformować. A ja to skończyliśmy level Azog Plugawiec. Ja nic nie kliknąłem, samo się pominęło. Całą kompanię nam wczytało, dlatego tak szybko się pominęło. Dobrze, 200 tysięcy już. Tytuł prawdziwego włamywacza, znaczy mistrza włamań. Serio, bo to zawsze jest prawdziwy ktoś, prawdziwy ktoś, więc mistrz włamań tak nie pasuje. Jeden mini zestaw. I nowe aktywności na terenie całego Bree, jedno na terenie Shire. I tak warto robić dopiero po skończeniu całej misji, kiedy ci się naprawdę wszystkie odblokują. Dobra. Kontynuuj tryb fabularny.
The company cleared their camp and continued on their journey. Stories from the night before lingering in Bilbo's mind. They embarked for the last bridge towards the valley of the Troll Shores.
O, legowisko trolli. Nice. Ale tam wybierzemy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. No i po prostu bye bye.